Sama, sama, bez wszystkich. Sama, bez wszystkich. Sama, sama, bez wszystkich. Nigdy nie chciałam zostać zraniona. Nie chciałam, by ktoś wyrządził mi najgorszą krzywdę. Nie mi. Sama, sama, bez wszystkich. Bo za każdym razem, gdy widzę ją wizję, chciałabym być z nią. Czy mam wrócić do swojej ex, lecz gdy do niej wrócę, zrobię z siebie idiotkę. Sama, sama, bez wszystkich. Od kiedy jej nie ma, tańczę sama przed kamerą. Tą dziewczyn wokół mnie już nie będę cię podniecać muzyką. Kochanie, jesteś tą jedyną kobietą, lecz odchodzę. Nie wykorzystasz mnie już. Nigdy, nigdy, nigdy więcej. Chciałeś się pieprzyć, złamałaś mi serce. Płakałam, bo łzy kapały na twą suknię. Nie doczekam się kolejnego występu jako twoja gwiazda. Już nikt mnie nie dotknie, zostałam sama, sama, sama. Chciałaś się pieprzyć i złamałaś mi serce. Płakałam, a łzy kapały na twą suknię. Zerwałam z tobą nasz toksyczny związek, już nikt mnie nie dotknie. Wiem, zostałam sama, sama, sama. Nie brakuje mi jej każdej nocy. Nawet nie chcę słuchać, co mówisz, muzyko. Ale nie potrafię żyć bez ciebie. Sama, sama, bez wszystkich. <laughs> Tak, tak. Próbuję wyciszyć tę wizję, ale naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Odejdę do dziewczyny, która mnie szczerze pokocha. Sama, sama, bez wszystkich. Od kiedy jej nie ma, tańczę sama przed kamerą. Tą dziewczynę wokół mnie już. Nie będę ci podniecać muzyką. Kochanie, jesteś tą jedyną kobietą, lecz odchodzę. Nie wykorzystasz mnie już. Nigdy, nigdy, nigdy więcej. Chciałaś się pieprzyć, złamałaś mi serce, płakałam łzy, kapały na twą suknię. Nie doczekam się kolejnego występu jako twoja gwiazda. Już nikt mnie nie dotknie, zostałam sama, sama, sama. Chciałaś się pieprzyć, złamałaś mi serce, płakałam łzy, kapały na twą suknię, zerwałam z tobą nasz toksyczny związek. Już nikt mnie nie dotknie, wiem, zostałam sama, sama, sama.